Chryste.
Chciałem zaprosić tutaj może tą garstkę dzieci, jak ktoś gdzieś tam siedzi w ławce, chodźcie na chwilkę do przodu. Mam tutaj parę rzeczy do zobaczenia. Ta, to kazanie jedenastej trzydzieści często jest do was skierowane, a lepiej mi się będzie mówić, jeżeli będę widział, że wy tutaj jesteście. Moi drodzy, gdybyśmy sobie zrobili tutaj dzisiaj ten wyjątkowy dzień, taki konkurs na najpiękniejszą osobę na świecie, no powiedzmy najpiękniejszą kobietę na świecie, mielibyście jakąś kandydatkę? Czy nie? Nie? Ale, no bo to tak z zaskoczenia was oczywiście wziąłem. Natomiast jestem przekonany, myślę, że na sto procent, że gdybyśmy mieli czas do zastanowienia się, taką chwilę, żeby się zastanowić i później napisać czy, czy, czy powiedzieć, to myślę, że każdy z nas powiedziałby, że taką najpiękniejszą osobą na świecie jest jego mama. Zgadzamy się? Myślę, że tak. Tak to już jest, że, że, że dla każdego z nas nasza osobista mama jest tą najpiękniejszą, najważniejszą osobą na świecie, tą, która zawsze stanie w naszej obronie, na którą zawsze można liczyć. Jak się nam coś stanie, przytniemy sobie palec nożem albo coś nas przykrego się nam zdarzy, to najczęściej lecimy do mamy, bo mama przytuli, mama pocieszy, mama opatrzy. Oczywiście do taty również, ale gdzieś tak te nasze mamy rzeczywiście pod tym względem są takimi naszymi obrońc-, obrończyniami, takimi, do których zawsze można się uciec. One chciałyby, pewnie każda matka chciałaby przyjąć na siebie wszystkie te jakieś rzeczy, które nas spotykają, niedobre, które, które nas dotykają, jakieś zranienia czy jakieś trudne, smutne sytuacje. Takie już są nasze mamy. Nie wiem, czy słuchaliście, pewnie słuchaliście, może taki zespół Arka Noego jest. Słuchaliście czy nie? Czy już jesteście za młodzi? Kto słuchał Arki Noego? Ręka w górę. Nie słuchaliście? To już jesteście za młodzi. To radzę sobie posłuchać. Starsi na pewno znają. Swego czasu bardzo popularny w Polsce zespół dzieci śpiewające o Panu Bogu.
I polecam wam, jak wrócicie do domu, żeby sobie posłuchać takiej piosenki. Mama Królowa się nazywa ta piosenka. I tam jest taki tekst bardzo fajny, mianowicie: niepotrzebne mamie brylanty, złoto i korona. Ona piękna jest bez tego i błogosławiona. No właśnie, żadna z naszych mam nie nosi na głowie korony, nie nosi drogich brylantów, nie jest ubrana w złote suknie, a i tak jest najpiękniejsza na świecie, a i tak jest naszą królową. Każdy by bez wahania powiedział, że jego mama mogłaby być królową, można by ją na królową koronować. Dzisiaj obchodzimy święto Matki Bożej Królowej. Słyszeliśmy przed chwileczką przed, w Ewangelii, że Pan Jezus z krzyża już, pokazując na naszą mamę, na Maryję, powiedział, to jest matka twoja. Powiedział to do Jana, ale mówi to do każdego z nas. I kiedy zacząłem mówić o tych naszych mamach, to miałem na myśli również Maryję, bo ona też jest taką mamą, która zawsze chce stanąć w naszej obronie, która zawsze chciałaby nas bronić przed wszelkimi niebezpieczeństwami, przed grzechem, który głównie nas atakuje. I myślę, że nie bez powodu widzę, że zerkacie tutaj na tą figurkę, która jest, myślę, doskonałym przykładem tego, co chcę mówić, bo myślę, że nikt przy zdrowych zmysłach nie stanąłby teraz i nie powiedział, że ta figurka jest piękna. Tak powiedzielibyście? No właśnie. A mimo to ona jest piękna. Niepotrzebna jej brylanty, złoto i korona. Tak? Mamy tutaj taką, która ma brylanty, złoto i korona. Ona jest tam w obrazie. Ona, można rzeczywiście powiedzieć, że jest piękna. Tamta nieustającej pomocy. A ta, powiedzielibyśmy, no niekoniecznie, odarta, poszarpana, jakby przeszła jakąś wojnę, z bitwy wróciła. Prawda jest taka, że ktoś ją kiedyś wyrzucił na śmietnik, bo mu się pewnie nie podobała, bo już była stara, zniszczona, nie opłacało się jej odnawiać. Ktoś ją z tego śmietnika wyciągnął i jakoś tak się jej losy potoczyły, że znalazła się tutaj u nas przy ołtarzu. I, i kiedy ją tutaj kładliśmy, to jeszcze tego nie wiedziałem, ale teraz myślę, że, że już wiem, po co ona tutaj stoi, bo ona doskonale właśnie pokazuje tą mamę, która nie potrzebuje złota i korony, nie potrzebuje brylantów, nie potrzebuje być umalowana, a i tak jest piękna. Bo jak się jej przyjrzycie tej figurce, to, to okaże się, że ona rzeczywiście jest piękna. Nie przez to, jak wygląda, ale przez to, co, co robi. Bo to, że jest taka odrapana i taka potargana i zniszczona, To też jest pewien znak i symbol tego, że Maryja to jest ta, która, tak jak każda nasza mama, chciałaby zawsze stanąć w naszej obronie, chciałaby zawsze zasłonić nas sobą przed atakami złego, przed różnymi niebezpieczeństwami, przed tym, żeby nam się nic nie stało, żebyśmy, żeby, żebyśmy zawsze byli bezpieczni. Każda mama tak chce i Maryja tak chce. I ona może tak wygląda, bo, bo, bo zawsze stoi na tej pierwszej linii i ten grzech, który ma w nas uderzyć często, uderza przez nią, uderza w nią. A ona zrobi wszystko, żeby, żeby tak było, ale żeby tylko nam nic się nie stało. Ta Maryja, która stała pod krzyżem, to słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, ona też nie była piękna. Gdybyśmy ją dzisiaj zobaczyli, też na pewno nie była piękna, była zapłakana, była y, smutna, y, można powiedzieć w jakiś sposób zrozpaczona. Myślę, że y, miała takie myśli, że, że, że chciałaby, gdyby tylko mogła, to y, chciałaby na tym krzyżu wisieć zamiast Pana Jezusa. Ale to jest właśnie, to jest właśnie rola matki, to jest rola Maryi. Ona w dzisiejszej, w dzisiejszym święcie jest również nazywana królową. No właśnie królowa to jest ta, która kojarzy nam się z koroną, ze złotymi szatami. Ale tak naprawdę król, królowa, czy głównym zadaniem króla jest właśnie ochraniać, bronić tych, którzy mu zostali powierzeni. I taką królową chce być Maryja. Broni nas, broni nas osobiście, broni dzisiaj. Czcimy ją jako królową patronkę Polski i kiedy będziecie poznawać historię Polski, myślę coraz lepiej w szkole również, to dowiecie się, że w wielu przypadkach ta opieka Maryi, modlitwa do Maryi, ze wstawiennictwem Maryi uratowała nasz kraj, ratowała nasz kraj przed wieloma, wieloma niebezpieczeństwami. Trudno się dziwić potem, że, że ta figurka tak może wyglądać. Ona rzeczywiście może symbolizować te wszystkie, te wszystkie sytuacje, kiedy Maryja staje się naszą tarczą i naszą obroną przed złem i przed grzechem. A najważniejsze, co ze sobą niesie, to to, co ma też ta figurka, czyli Pana Jezusa na rękach. Bo ostatecznie chodzi o to, żeby ochronić nas przed złem i skierować właśnie do Niego, bo On wszystko może nam wybaczyć. Tak więc, modląc się dzisiaj wieczorem, wracając do domu, pamiętajmy o tej Maryi, pamiętajmy o naszej mamie, Pamiętajmy o tym, żeby w modlitwie powierzyć i nasze mamy, i cały, całą naszą rodzinę, i cały nasz kraj, Polskę. Dziękując Matce Bożej za, te, za to, że, że tak chce nas bronić. I posłuchajcie sobie tej piosenki. Ona jest taka wesoła, radosna, ale rzeczywiście niesie ze sobą dużo prawdy, bo niepotrzebne mamie brylanty, złoto i korona. Ona piękna jest bez tego i błogosławiona. Amen. Dziękuję Wam.